Po pierwszym podjeździe treningowym jesteś pierwszy w klasyfikacji generalnej i to na pewno mobilizuje.
Y, oczywiście, że tak, nawet nie wiedziałem, nie sądziłem, zjeżdżając w dół, że będę miał y, pierwszy czas. Zaskoczenie dla mnie.
Trasa w Limanowej jest chyba kolejnym zaskoczeniem.
Y, Jest, jest, jest dużym zaskoczeniem, są bardzo podobne zakręty i jeszcze nie do końca łapię, gdzie jest ten zakręt otwierający, a gdzie ten, który się zamyka.
sześć kilometrów jazdy to niespotykane w górskich samochodowych mistrzostwach Polski.
Mm, tak, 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 jest długa trasa, jest, jest co pojechać, jest jak się namęczyć, także.
Panie i panowie, pierwsza część zawodników na Piotrku Oleksyku.
Waldek, yy, przyszedłeś w zasadzie do wyścigów górskich z rally sprintów.
Następnie po wprowadzeniu zawodników odliczanie startowe od numeru czterdzieści trzy będziemy jechać dalej.
Yy, tam jeszcze zostało sporo kolegów. Yy, powiedz mi, jak byś ich zaprosił tutaj na górskie samochodowe Mistrzostwa Polski, żeby przyjechali i spróbowali swoich sił?
A jeżeli chcecie się schłodzić, to patrzcie na Grzesia Dudę, jak to się robi. Grzesiu, nie wiedziałem, że jesteś zawodowym lodziarzem, cholera jasna.
Ja myślę, że koledzy oglądający i śledzący wyścigi górskie już przymierzają się do, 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 do startu w wyścigach górskich po moich wynikach.
Ludzie zaskakują, nie? Tak to czasem bywa. Cicha woda brzegi rwie. Reszta też pójdzie się ochłodzić, też będą lodziarzami.
Powiedz mi, czy to e, dobra szkoła jazdy, rally sprinty, a następnie wyścigi górskie?
E, oczywiście w sensie pożywczo-werbalnym, żeby sobie ktoś nie pomyślał przypadkiem.
Jak na sam początek, to wydaje mi się, że najlepsza szkoła, jaka, jaka, jaką ja mogłem dostać, pogonić się, po, pościgać.
A dobrze, moi drodzy, przypominamy także, że możecie nas słuchać na sto pięć i pięć F M. Na żywo ze sceny cały sygnał jest przekazywany na F M.
Super.
Można nas słuchać na całej trasie wyścigu, także w Limanowej i poszczególnych miejscowościach oddalonych o dwadzieścia pięć kilometrów dookoła.
Rywalizacja dzisiaj podczas podjazdów wyścigowych e, tutaj na trasie w Limanowej będzie bardzo zacięta. dziesięć samochodów Open Plus dwa tysiące.
To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chcecie obserwować wyniki, zapraszam na stronę wyniki baza online kropka p l lub też wybrać się do magicznego namiotu, gdzie co po niektórzy bardzo usilnie i silnie się przyglądają
No jak widać, konkurencja dzisiaj jest bardzo duża. W ogóle już od Sopotu jest konkurencja bardzo duża i będzie ciężko, będzie ciężko.
Zajmujesz bardzo wysokie miejsce w klasyfikacji generalnej po dotychczas rozegranych rundach.
a pewnej prezentacji na ekranie, w którym to namiocie widać dokładnie wyniki
Na pewno będziesz chciał utrzymać swoje miejsce.
Nasze założenie jest jak najwięcej punktów, nie rozbić samochodu, dojechać do sezonu, sezon skończyć do końca.
podjazdów treningowych. Za chwilę druga część drugiego podjazdu treningowego, no a potem już oficjalne rozpoczęcie zawodów siódmej i ósmej rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski.
Przepiękna pogoda w Limanowej, jakby przeniesiona z Sopotu, z nadmorza, bo tydzień temu jechaliśmy w Sopocie.
Zaprosimy gości, tak zwanych V I P-ów V I P na scenę i będziemy oczywiście rozpoczynać dzisiejsze zmagania najszybszych i najbardziej odważnych górali w Polsce podczas Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski Limanowa dwa tysiące dziesięć.
Tutaj jest troszeczkę bardziej gorąco niż w Sopocie. W Sopocie było w cieniu. Tutaj mamy cały czas słońce. Pogoda jest świetna. Dzięki.
Dzięki, na razie.